Nabór do programu Aktywny Maluch, którego celem jest tworzenie nowych żłobków i klubów dziecięcych oraz miejsc opieki u dziennych opiekunów, to główny temat konferencji, jaka odbyła się pod Wysoką Bramą w Olsztynie.
Ruszył 25 kwietnia nabór, kolejny raz, to jest czwarty nabór, potrwa do końca czerwca wniosków w tak zwanej nowej odsłonie. Ta nowa odsłona to są korzystne zmiany. Przede wszystkim zwiększenie budżetu na tworzenie i funkcjonowanie miejsc opieki dla dzieci do lat 3 z 5,5 miliarda złotych do 6,5 miliarda złotych. Między innymi wiąże się to ze wzrostem kosztu, kwot dofinansowania do tworzenia miejsc opieki i to jest wzrost z 37 tysięcy złotych do 57 tysięcy złotych, czyli ponad 60%.
Liczba białych plam, czyli gmin, w których nie funkcjonuje żadna instytucjonalna forma opieki nad dziećmi w wieku do lat 3, wynosi 1047. Jest to 42% gmin ogółem. W województwie warmińsko-mazurskim znajduje się 65 białych plam, co stanowi 56% gmin w województwie. Według danych z rejestru żłobków na dzień 31 maja w Polsce funkcjonuje 8112 instytucji opieki nad dziećmi w wieku do lat 3, oferujących łącznie 236 297 miejsc. W województwie warmińsko-mazurskim jest odpowiednio 200 żłobków, klubów dziecięcych oraz dziennych opiekunów oferujących łącznie 5492 miejsca opieki. Polska ma jeden z najniższych poziomów wskaźnika objęcia opieką instytucjonalną dzieci w wieku do lat 3 w Unii Europejskiej.
Co chcę podkreślić szczególnie, jak nasze województwo wygląda na tle całego kraju. O ile w Polsce poziom, tak zwany poziom użłobkowienia wynosi 36%, to w naszym województwie jest to zaledwie 25%. To jest, proszę Państwa, lista tych gmin, w których nie ma żadnego miejsca opieki nad najmłodszymi. To jest lista tak zwanych białych plam. Chcemy, żeby te białe plamy zaczęły znikać, żeby w tych miejscach pojawiały się żłobki, miejsca opieki nad dziećmi, żeby rodzice mogli korzystać z tych miejsc. I stąd też zmiana przepisów, stąd też to ułatwienie, aby gminy, ale także firmy prywatne, które taką działalnością się zajmują, mogły takie miejsca tworzyć. Stąd zmniejszenie tego okresu trwałości projektu, stąd zmniejszenie obowiązkowego wymogu liczby dzieci, które są w tym miejscu, bo rząd zapłaci nie za dziecko, tylko za miejsce, które na to dziecko czeka.
W przypadku zadania funkcjonowania dofinansowanie ze środków FERS, czyli Funduszu Europejskiego dla Rozwoju Społecznego, wynosi 836 zł miesięcznie przez okres 36 miesięcy na utrzymanie nowo utworzonego miejsca opieki. Dofinansowanie przysługuje na wszystkie nowo utworzone miejsca opieki w ramach programu zarówno ze środków FERS i KPO.
Takich warunków na tworzenie miejsc w żłobkach naprawdę jeszcze nie było. Robimy dzisiaj wszystko, by realizować te zadania zgodnie z oczekiwaniami strony społecznej, ale też zgodnie z oczekiwaniami samorządowców, bo to oni byli współautorami tych zapisów. Pani minister Aleksandra Gajewska odwiedzała każde województwo, by rozmawiać o tym programie. Także była w Olsztynie, rozmawiała Z samorządowcami z województwa warmińsko-mazurskiego i zapisy tego programu zawarte w tych przepisach są pokłosiem tych konsultacji, które przeprowadziła. To dobrze, że głos samorządów został wysłuchany przez rząd, bo dzisiaj możemy tworzyć program, który realnie będzie zmieniał tę sytuację. Stąd nasz apel dzisiaj tutaj stąd do wszystkich samorządowców, ale też do mieszkańców naszego województwa, by także oni egzekwowali od swoich lokalnych włodarzy podjęcie działań w tym kierunku, aby takie miejsca w ich gminie powstawały.
Instytucje, które powstaną ze środków programu Aktywny Maluch poza środkami na funkcjonowanie z programu, będą miały od 1 października 2024 roku zapewnione stałe finansowanie w postaci świadczenia Aktywnie w żłobku wypłacanego przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, pod warunkiem złożenia przez rodziców wniosku o to świadczenie w ramach programu Aktywny Rodzic oraz niepobierania od rodziców opłaty wyższej niż 2200 zł miesięcznie. Świadczenie Aktywnie w żłobku będzie przysługiwało w kwocie 1500 zł lub w przypadku dziecka z niepełnosprawnością do 1900 zł miesięcznie, jednak nie więcej niż wynosi opłata rodzica. Obecnie liczba miejsc, na które zawarto umowy w ramach programu, wynosi 44 743. Rząd za pośrednictwem Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej realizuje program Aktywny Maluch 2022-2029, m.in. ze środków KPO i FERS, z których można sfinansować tworzenie miejsc opieki w żłobkach, klubach dziecięcych oraz u dziennych opiekunów do końca 2026 roku, a następnie uzyskać dofinansowanie do funkcjonowania nowo utworzonych miejsc przez okres 3 lat. By sfinansować budowę nowego żłobka, należy aplikować o środki do 30 czerwca bieżącego roku.